Cześć! Drodzy widzowie, witam Was na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj kolejna premierka, czwartkowo. Mamy nową zdrapkę za 10 zł, 500 tysięcy money maker. <laughs> I mamy tutaj polskie banknoty na zdrapce, także Lotto <laughs> jakiś tam progres robi powoli. W zdrapce będziemy szukać wygrywających liczb albo worka dającego przypisaną kwotę, albo złota dającego dwukrotność. Dokładnie takie same zasady jak w płynnym złocie, ale tabela inna. Tutaj mamy 9 stopni od 10 do głównej pół miliona. Stopnie wygranych podobne jak w Big 777, tylko główna jest inna. A tak to chyba to samo. Tak mi się wydaje. No nie wiem. Wybrałam sobie sama zdrapki 2, 15, 19. Powiem Wam, że były poprzebierane już te numerki, które chciałam, więc z tego co było, to najbardziej mi te przypasowały. No to wzięłam. Zobaczymy, co z tego będzie. Wkład 30 zł. No i zbliżam i zaczynamy. Zacznijmy sobie od tej najwcześniejszej dwójki. I mam nadzieję, że uda się znaleźć jakiś fajny, wygrywający symbol. Albo, no wiadomo, jakąkolwiek wygraną. Ale te symbole są takie fajne, że chciałabym je zobaczyć. 24, 29, 21, 11 i 19. O, i zaczynamy obokiem. <laughs> O, także standardzik. Kolejny boczek. 23, 47, 45, 26, 22, 57, 35, 55, 17, 32. Zdrapka podobna tutaj przynajmniej na polu ścieralnym do Cash Royal. Dobra. Pierwsza z numerem drugim. Pusta. KT. Idziemy do 15. Oczywiście dla wszystkich, którzy piszą, że za bardzo przeżywam. Jak nic nie wpadnie, nie będę płakać. Spokojnie. Szukamy 16, 22, 43, 42 i 56. 23, 52, 18, 47, 41, 48, 31, 33, 36, 27. No poproszę jakiś woreczek.
No nic mojego nie ma na razie. 14, 29, 21, 44 i 12. Także 15 też niestety pusta. Mamy jeszcze 19, ostatnia szansa na jakieś symboliki. A szukamy liczb 15, 21, 37, 34 i 42. Jest 28, 59, 43, 56, 17, 41, 18, 32, 12, 46, 19, 16, 44, 29 i 39, 33, 36, 23, 55 i 51. Czyli znowu różne. No to moja premiera <laughs> nieudana. Także chciałam inne numerki, ale powybierał ktoś, ktoś zgarnął więcej. No i super, no i brawa dla tego kogoś, kto zgarnął te wygrane zdrapki. Do mnie trafiły te, ale zdrapka przetestowana. Wizualnie bardzo fajna. Pod warstwą średnio. Wolę, jak są większe trochę liczby. Ale najważniejsze, żeby była pełna. No, ta dzisiaj nie była. Mam nadzieję, że Wam pójdzie trochę lepiej. Na dzisiaj to już tyle. No i widzimy się na kolejnym odcinku w sobotę. Także zapraszam i do zobaczenia. Pa, pa!